Mija już ponad miesiąc od ostatniej korekty na Bitcoinie, która sprawiła, że tak jak jeszcze miesiąc temu wszyscy mówili, lecimy jeszcze wyżej, lecimy na 100 tysięcy dolarów na Bitcoinie, to nagle korekta przyszła tak dynamiczna, tak szybka i tak dużo pozycji wykosiła, że rynek podzielił się na pół. Niektórzy uważają, że z tego poziomu spadniemy mocno, stawiają na to shorty, inni jednak uważają, że to jest dopiero pierwszy bardzo ważny przystanek do dalszego rozwoju całego cyklu. I dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o najważniejszych wydarzeniach, które w ostatnim miesiącu miały miejsce. Chciałbym wam powiedzieć też o tym, co u mnie się działo, co robiłem i gdzie zauważyłem jakieś ciekawostki i ciekawe właśnie okazje. Więc o tym dzisiaj. Ja nazywam się Kamil Jarząbek i już nie przedłużając, zapraszam was do odcinka. Zanim jednak zaczniemy, to ogłoszenia. Grupa telegramowa przede wszystkim, pod każdym filmem klikacie w link i macie dostęp do grupy. Kolejna rzecz, czyli podcast, który nagrywamy zawsze w niedzielę o 18:00 trafia na Spotify, trafia na Apple Podcast i we wszystkich tych miejscach, w których właśnie możecie słuchać podcastów Krypto O'Clock. Dostajemy mnóstwo pozytywnych informacji. Jest to miejsce, w którym jeżeli chcecie być na bieżąco, to właśnie tam. Filmy nie pojawiają się tak często, ale podcast pojawia się właśnie co tydzień. Kolejna informacja, e-book ze strony kamiljarząbek.pl, który automatycznie Was zapisuje do newslettera i giełda, na której gramy zawsze w opisie znajdziecie bezpośredni link do tej giełdy. A teraz, aby nie przedłużać, rozpoczynamy. Go! Dzisiejszy odcinek tak naprawdę podzieliłem na kilka takich ważnych wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie, które uważam, że były po prostu bardzo istotne i po raz kolejny nas czegoś uczą. Chciałbym rozpocząć od historii, która jest bardzo, bardzo negatywna. Negatywna przede wszystkim dla wszystkich tych, którzy uwierzyli w marketing PR jednego z projektów, który w ostatnich miesiącach miał niezwykle duży posłuch, czyli ZK Casino. ZK Casino wyróżniło się tym, że zaczęli o sobie mówić, że to jest kasyno on-chainowe kasyno, czyli możemy tam się zakładać, możemy z małej kwoty uzyskać bardzo dużą kwotę, jeżeli mamy szczęście. ZK Casino zaczęło sobie mówić w taki sposób, aby wykreować jak największe emocje, jak największą pompę. Co o sobie mówili? Że to jest technologia Layer 2, że współpracują z ZK Sync, czyli największą technologią Layer 2 opartą o Zero Knowledge, że współpracują z EigenLayer, czyli kolejnym dużym produktem, projektem, który w ostatnich czasach miał bardzo dobry posłuch, czyli zbudowali wokół siebie niezwykle mocny hype.
Ten hype był na tyle mocny, że ja dostawałem przeróżne propozycje. Kamil, weź się tym zainteresuj. Kamil, weź o tym nagraj. Kamil, tutaj coś wspomnij i tak dalej, i tak dalej. Z żadnej z tych propozycji oczywiście nie skorzystałem, bo już od samego początku lampka ostrzegawcza była taka, że bardzo, aż za głośno o tym po prostu się zrobiło. I ZK Casino, cała historia kończy się fatalnie. I tak w skrócie, żeby wam nie przedłużać tego, a żebyśmy mogli z tego wyciągnąć jakieś wnioski, to ZK Casino nagle na tym całym hypie ogłosiło, że zbiera rundę finansowania od funduszy VC, od influencerów. Wspomnieli o tym, że Pentoshi, czyli gość, który jest bardzo popularny na Twitterze, którego pewnie kojarzycie. Co ciekawe, według mnie Pentoshi to już nie jest ten sam Pentoshi, który kiedyś był, a raczej to jest ktoś kupił od niego to konto, więc też trzeba bardzo uważać. Big Brain Holding, czyli duży fundusz VC, który wcześniej finansował Solana i tak dalej. Więc wszystko wskazywało na to, że te 26 milionów, które weszło od tych strategicznych inwestorów, między innymi też giełda MEXC tam była, na waluacji 350 milionów pokazuje, że to jest ogromny, ogromny sukces. No i na tym sukcesie zaczęło się budować jeszcze większy hype. Nagle, tak naprawdę skracając tą historię, w pewnym momencie MEXC jednak wrzuca informację, że nie będzie listował tokena ZK-owego, czyli ZK Casino, i bez podawania żadnych szczegółów, co było bardzo, bardzo dziwne. I to wzbudziło zainteresowanie. To była taka lampka ostrzegawcza i nagle detektywi Twittera zaczęli grzebać w całej sytuacji. I zaczęli dogrzebywać się do różnych, różnych rzeczy, do tego, że założyciel wcześniej robił rzeczy, które nie są do końca zgodne, które po prostu też były, niektórzy uważają, że były skamami, niektórzy uważają, że oszukał kilka razy i tak dalej, i tak dalej. Ale w międzyczasie to, co się wydarzyło, jest bardzo istotne. W międzyczasie ZK Casino ogłosiło tak zwany bridge i farmienie punktów. To farmienie punktów, czyli zbieranie punktów, które później nam się zamieniają na tokeny, stało się bardzo popularne po tym, jak EigenLayer osiągnął ogromny sukces. Nagle ZK Casino zrobiło to samo. 30 milionów, ponad 30 milionów dolarów wleciało bardzo szybko. A było zapewnione, że każdy Ether, który tam wchodzi, bo to zbierali w Etherach, czyli Ether, który wchodził na ich technologię drugiej warstwy, czy tam na ich smart contract, zostanie później po prostu każdy będzie mógł w dowolnym momencie wypłacić tego Ethera. I ludzie poczuli się oczywiście bezpiecznie, bo można wpłacić, w dowolnym momencie wypłacić. Ta płynność jest bardzo ważna dla inwestorów krypto, więc zaczęli wpłacać bardzo dużo pieniędzy. 30 milionów dolarów szybko się pojawiło na ich smart kontrakcie. I nagle okazało się coś, co wszystkich zbiło totalnie, totalnie z Totalnie z planszy, można <laughs> powiedzieć, że wszystkich zmiotło z planszy, bo to jest pierwsza tego typu sytuacja. ZK Casino w trakcie postanowiło zmienić zasady. Napisali, że zmieniają zasady i wszystkie te etery, które wleciały, zostaną skonwertowane na token. Uwaga, jakby to był jeszcze dobry deal, na waluację 500 milionów dolarów. Czyli to, co się zdarzyło, to ludzie, którzy chcieli farmić te punkty, chcieli mieć ekspozycję na ZK Casino poprzez swój kapitał, okazuje się, że zostali totalnie, totalnie oszukani, bo automatycznie ich etery zamieniły się na token. Na token, który tak naprawdę po tym wszystkim może się okazać totalnie bezwartościowy. To jest coś, czego rynek krypto jeszcze nie widział, i community jest wściekłe. Community jest na tyle wściekłe, że chińska społeczność, która jest dosyć specyficzna i z nimi się raczej nie zadziera, już tak naprawdę mają wszystkie dane założyciela, już zaczęła się pogoń za założycielem. Ja wam o tym opowiadam dlatego, że w ostatnim czasie, gdy jest ten czas taki optymistyczny, to pojawia się mnóstwo deali różnych, w których uważamy, że jesteśmy bezpieczni, w których uważamy, że etery, które gdzieś nam wchodzą na smart contract, które mają nam farmić punkty i tak dalej, które może w dowolnym momencie wypłacić, nagle się okazuje, że nie ma skrupułów, niektóre osoby nie mają skrupułów i zmieniają zasady w trakcie. Bardzo, bardzo cenna lekcja. Bardzo ważna lekcja i też lekcja, która powinna nam powiedzieć, że po prostu przed każdym przelaniem gdzieś swoich eterów, środków powinniśmy się zastanowić, czy na pewno zasady w trakcie się nie zmienią. To coś ciekawe, to ZK Casino, i to jest kolejna lekcja w tej lekcji, to ZK Casino wykreowało ogromny hype. Ludzie byli zakochani w tym projekcie, totalnie zakochani i gdy popatrzymy sobie na rynek i na konkurencję, która jest w tym momencie na rynku, to jest Rollbit i Shuffle, to te dwa <clears throat> projekty są na znacznie niższej wycenie, a generują tyle zysku, że na przykład Shuffle, jeżeli nadal utrzymałoby taki zysk i utrzymałoby cenę swojego tokena, to 1/3 wszystkich tokenów zostanie spalone do końca roku. Oni spalają około 1% tygodniowo swojego supply za zysk, a Rollbit też generuje ogromne zyski. Pomimo tego te tokeny spadają lub są po prostu gdzieś tam w jakiejś konsolidacji cały czas. Więc rynek zakochał się znowu w projekcie, który zaczął wykreował swój hype na tak naprawdę na kłamstwie, bo ZK Casino nie ma żadnego połączenia z ZK Syncem, a z EigenLayer w tym momencie tym bardziej. Więc to pokazuje, że gdy zaczyna się ten prawdziwy bull market, to liczy się tylko narracja, liczy się hype i dlatego jest tak ciężko zarabiać osobom, które faktycznie szukają tej prawdziwej wartości na rynku, szukają technologii, bo tak jak pewnie zwróciliście uwagę, grzeją memy, grzeją narrację i grzeje głupota. Ta taka krzywa która pokazuje IQ inwestorów krypto. Ci, którzy najwięcej zarabiają, to bardzo często są inwestorzy, którzy mają niskie IQ, w ogóle nie rozkminiają tak rynku technologiczny, tylko po prostu łapią te narracje. Więc to są dwie lekcje, które z tej historii właśnie na pewno warto zapamiętać. A w tym momencie przechodzimy dalej. Punkt drugi. Berachain i wzrost popularności Berachainu. Berachain już Wam opowiadałem dosyć dawno. W tym momencie Berachain przyspiesza. Kolejne rundy finansowania na sporych waluacjach pojawiły się. Miliardowe już są te waluacje. I <clears throat> to, co robiłem przez ostatni czas, to zastanawiałem się, dobra, gdzie ekspozycję na Berachain można jeszcze zbudować. Z jednej strony można kupować to OG Bears, czyli te pierwsze tak naprawdę, pierwszą kolekcję NFT Berachain, która kosztowała, nie wiem, 0,1 Ethera jakoś na samym początku, a w tym momencie kosztuje z 100 Etherów ponad jeden taki misiek. To jest ta kolekcja, która tak naprawdę stworzyła w pewnym sensie Berachain. To jest drogie i to zostało już mocno wypompowane. Większość osób sobie na to nie może pozwolić. Kolejna rzecz, jak budować ekspozycję, to była kampania Galaxy, która trwała jakiś czas. W tym momencie już się też nie da na niej klikać, ale tam znowu ponad milion adresów wzięło w tym udział. Dlaczego milion adresów? Dlatego, że Berachain jest na testnecie i airdropowcy, ci, którzy szukają tych airdropów, mają koszt zero do tego, żeby kreować transakcje, więc miliony nowych użytkowników pod tą Berachain się podpięło i pod tą kampanię Galaxy, ale to już jest za nami. Można oczywiście klikać testnet, przesyłać różne swapy, robić różne rzeczy, być na bieżąco, wczytywać się w cały ekosystem Berachain. A ja w ostatnim czasie zacząłem się zastanawiać nad tym, czy jedna z pozycji, które można w tym momencie zbudować i trochę są skomplikowane w tym, w jaki sposób to działa, czy to nie będzie najlepsza ekspozycja właśnie na Berachain. Mówię tutaj o Honeycombs, czyli plastrach miodu NFT. Te plastry miodu NFT są stworzone przez zespół, który jest bardzo, bardzo blisko z Berachain. Plastry miodu, czyli Honeycombs, są połączone z Apiology DAO i to jest DAO, które będzie w sercu tak naprawdę Berachain. Oni tak sobie mówią, że to będzie DAO w sercu Berachain. I jakie są zasady? Zasady, aby dostać się do tego DAO, są dosyć proste. Trzeba mieć jeden plaster miodu, czyli jeden ten Honeycomb NFT, który w tym momencie chodzi w okolicach około 0,3 ETH, jest ich 16 tysięcy jakoś. A druga rzecz, którą trzeba mieć, to 6, jak w ogóle sobie tak myślę o tym, co ja teraz wam opowiadam, to brzmi śmiesznie, 6 słoików miodu NFT. I w tym momencie jesteśmy przed trzecim mintem, czyli dopiero 3 słoiki miodu zostały po prostu wypuszczone. Dwa zostały wypuszczone, a trzeci dopiero przed nami. I moja w ogóle teza jest taka, że do startu Berachain zostało jeszcze jakieś sporo czasu, ponieważ uważam, że to DAO, o którym wspominam, jest tak blisko Berachain, że w momencie, w którym będziemy dochodzić do tego szóstego mintu, to będzie już czas, w którym Berachain będzie tuż, tuż za rogiem. I teraz jakie są zasady? Same posiadanie tego Honeycomb, tego plastru miodu, pozwala nam na to, aby mieć potencjalnie airdrop z projektów, które się będą budować na Berachain. Te osoby, które stoją za tym projektem NFT, robią taki tak zwany inkubator na Berachain, czyli będą wspierać różne projekty. Już w tym momencie mają kilkadziesiąt projektów, które się tam będą budować i te projekty będą dzielić się swoimi tokenami z właśnie posiadaczami plastru miodu lub właśnie z osobami, które mają dostęp bezpośrednio do DAO. I teraz, żeby dostać się do tego DAO, właśnie tak jak powiedziałem, trzeba mieć jeden plastr miodu i sześć tych słoików. I to może wam się wydawać śmieszne, jakieś słoiki i tak dalej, ale całe Berachain jest zbudowane właśnie na takim memie zbudowane i dlatego to tak mocno chwyciło. I teraz, aby wejść do tego DAO, do DAO będzie tylko 5000, ponad 5000 wejść, to trzeba mieć plaster, 6 słoików i spalić to i wtedy mamy dostęp bezpośrednio do DAO. I to DAO będzie w sercu Berachain. To DAO będzie odpowiedzialne za jeszcze większą współpracę i to DAO będzie jednym z walidatorów, jednym z kluczowych walidatorów, wszystko na to wskazuje Berachain. Idea tutaj jest taka i tych tez jest różnych i to się trzeba w to wczytać. Nie mamy na to zbyt dużo czasu, a idea jest taka, że posiadacze tego DAO będą też pasywnymi, będą pasywnie zarabiać na całej strategii tego DAO, aby właśnie wspierać Berachain. Wydaje mi się po tym, co przeczytałem o Berachain, po tym jak trochę się w to wszystko gdzieś zagłębiłem, uważam, że to nadal jest jedna z najciekawszych ekspozycji na Berę, dlatego że nie jest zrozumiane, dlatego że trwa to trochę dłużej, dlatego że trzeba to zrozumieć właśnie i się wczytywać, a ludzie bardzo często nie mają na to czasu lub są po prostu leniwi, więc tego nie robią. Więc to u mnie się zaczęło dziać, też sobie to bo zacząłem dodawać do swojego portfela NFT i zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. Zadawaliście mi sporo pytań o Berachain, jak na to się przygotować. To jest jeden z sposobów, który ja wybrałem. To oczywiście nie jest żadna porada inwestycyjna, ja nie wiem, czy to da dobrze zarobić, ale gdy sobie tak porozkminiałem, to chcę na to po prostu zabetować. Temat numer 3. Dzisiaj tak skaczemy po tych tematach, ale właśnie chciałbym z wami porozmawiać o takich najważniejszych rzeczach, które według mnie w ostatnim czasie się wydarzyło i z których gdzieś tam też skorzystałem i które uważam, że są ciekawą perspektywą przede wszystkim inwestycyjną. EigenLayer w tym momencie ma 15,5 miliarda dolarów. Właśnie to czytam z DeFi DeFi Llamy, jeżeli chodzi o total value locked, zablokowaną wartość. To są ogromne, ogromne kwoty. Zaczęło to rosnąć jeszcze w ostatnim czasie, jeszcze bardziej do góry, ponieważ EigenLayer całkowicie się otworzył. EigenLayer też już wszedł na mainnet, czyli AWS, czyli aplikacje, które korzystają z EigenLayer do tego, żeby wziąć z EigenLayer bezpieczeństwo i zbudować swoją aplikację. Już po prostu rozpoczęła się ta faza, w której można to robić. I doszło do pewnej ciekawej sytuacji. Doszło do sytuacji, w której EigenLayer w tym momencie 15,5, jak wspomniałem, miliarda dolarów, a tylko około 10% tej wartości, tego TVL w tym momencie jest wykorzystywane przez aplikacje, które chcą budować się w oparciu o EigenLayer. Czyli no zwróćcie uwagę, jak duża jest dysproporcja pomiędzy tym, ile rynek faktycznie potrzebuje tego bezpieczeństwa Ethereum na ten moment, a ile osób zablokowało po prostu swoje Ethereum, ile. Czyli to jest taka typowa sytuacja popyt-podaż. I o czym nam ta sytuacja mówi? Czyli popyt to jest aplikacje, które faktycznie chcą wykorzystać EigenLayer do zabezpieczenia bezpieczeństwem Ethereum swoich rozwiązań. Około 10% tych 15 miliardów dolarów. Podaż 15,5 miliarda dolarów. I teraz co nam to mówi? Mówi nam to tylko tyle, że ten yield, bo przypomnijmy, że aplikacje, które korzystają z EigenLayer, dzielą się na przykład swoimi tokenami z osobami, które dostarczają to bezpieczeństwo. Czyli my za to, że dostarczamy to bezpieczeństwo Ethereum, za to, że zdelegujemy swoje Ethery właśnie na EigenLayer, otrzymujemy różne tokeny aplikacji, które właśnie się budują. I te aplikacje płacą yield. I w tym momencie, jeżeli podaż jest tak duża, a popyt tak mały, to okazuje się, że ten yield na samym końcu będzie bardzo, bardzo mały. Dlaczego ten yield będzie mały, a pomimo tego ten TVL rośnie? Dlatego, że przede wszystkim ludzie tutaj farmią airdrop EigenLayer, czyli po prostu zablokowali swoje etery po to, żeby otrzymać na samym końcu, żeby punkty, które mają, za punkty, które mają, żeby mogli otrzymać po prostu airdropa tokena Eigen. Więc to, co przewiduję, to w momencie, w którym ten token się pojawi, to EigenLayer, myślę, że z 80% tej wartości spadnie. 80% tej wartości po prostu wyparuje z EigenLayer. To pierwsza rzecz, żeby po prostu wyrównać popyt i podaż. Druga rzecz, to uważam, że EigenLayerowi nie jest na rękę wypuszczać tego tokena tak szybko, skoro ten token jest tak dużą motywacją do tego, żeby TVL rosnął, a na bazie tego TVL oni pewnie rozmawiają na temat kolejnych rund inwestycyjnych i mogą się chwalić ogromnymi statystykami, to prawdopodobnie im się jakoś mocno nie śpieszy z wypuszczeniem tych tokenów. Z drugiej strony muszą ten token wypuścić w dobrym momencie, więc zobaczymy. Uważam, że do końca roku prawdopodobnie się to wydarzy.
Trzecia rzecz, o której tutaj chciałbym powiedzieć, to to, że konkurencja pojawiła się dla EigenLayer, że nie jest już jedynym rozwiązaniem tego typu i właśnie między innymi pojawił się Karak Network. Teraz chwilę chciałbym z wami nad tym się zatrzymać. Karak Network, który się pojawił i okazuje się, że to jest team, który kiedyś budował na Terze. Na Terze w momencie, w którym wszystko padało i tak dalej, w momencie, w którym dochodziło do tego Armagedonu, oni oberwali w tym momencie takim tego community Terry, który czuje się oszukany, oberwali mocnym, nie wiem, czy to nazwać FUDem, no po prostu opiniami, które sprawiły, że Karak Network od samego początku po prostu oberwał. Ale Karak Network już w tym momencie jest wyceniany na ponad miliard dolarów. Jest wspierany między innymi przez Coinbase, który no, musi robić dobry due diligence, ponieważ to jest spółka akcyjna. I teraz to jest oczywiście takie proste, bardzo proste myślenie, spółka akcyjna, więc musi robić dobry due diligence, ale w pewnym momencie, w pewnym sensie to właśnie tak działa. I teraz doszło do bardzo ciekawej sytuacji. EigenLayer, który ostatnią rundę miał na kilka miliardów dolarów, ma 15 miliardów dolarów TVL-u, czyli kapitału, który farmi ten token, farmi te punkty. Karak Network ma tego TVL-u w okolicach 75 milionów dolarów. Teraz, gdy sobie o tym tak pomyślałem, to uważam, że farmienie Karak Network może się dużo bardziej opłacić niż EigenLayer. To jest typowa sytuacja lider, czyli EigenLayer za nim kopie. I ta kopia już jest wyceniana na rynku pozagiełdowym na ponad miliard dolarów. Czyli teraz, jeżeli popatrzymy sobie na wyceny, EigenLayer to jest nawet powiedzmy 10 miliardów dolarów EigenLayer, tutaj jest wycena Karaka w okolicach miliarda dolarów. TVL w EigenLayer to jest 15 miliardów dolarów, Karak to jest 75 milionów dolarów. To można powiedzieć, że różnica prawie dwustukrotna, jeżeli chodzi o TVL. I teraz, jak sobie to tak o tym wszystkim myślałem, to wydaje mi się, że farmienie tego Karak może być dużo bardziej opłacalne na samym końcu. Jeżeli jest Coinbase, to pewnie wejdzie na Coinbase, różne giełdy. Ja uważam, że będzie taki hype na restaking, że to wejdzie na wszystkie giełdy. I tutaj dostrzegam potencjalnie okazję. I teraz bardzo ważne jest to. Bardzo, bardzo ważne jest to, że tutaj jest ryzyko smart kontraktowe. Jeżeli wpłacacie tam do Karak czy do EigenLayer, to musicie brać, to bierzecie po prostu na barki ryzyko smart kontraktowe. Ryzyko smart kontraktowe polega na tym, że ktoś może to zhakować, może dojść właśnie do jakiejś sytuacji, że ktoś to przejmie, albo może być ZK Casino, który stwierdzi jednak, nie wiem, blokujemy te etery na dłużej, więc wszystko to musicie wziąć do barki. To nie jest inwestycja bez ryzyka, to jest inwestycja z ryzykiem. Każde farmienie, każde wysyłanie eterów spoza naszego portfelu to jest ryzyko.
Z drugiej strony uważam, że tutaj potencjalny wzrost będzie o dużo, dużo, dużo większy niż EigenLayer. Taka jest moja teza. Zobaczymy na samym końcu, jak ona zostanie, czy ona zostanie potwierdzona, czy nie. Ale ta różnica tego TVL-u jest zdecydowanie zbyt duża w porównywaniu do waluacji, więc tutaj dostrzegam okazję. Żeby wejść w ogóle w tym momencie w Karak, potrzeba tych kodów. Te kody dostaniecie w opisie filmu, wrzucę tam kilka kodów. Nie wiem, jak to do końca działa, czy to są jakieś referale, czy nie, ale po prostu musisz mieć ten kod na wejście. Tam się zbiera te punkty, więc prawdopodobnie do tych punktów, te punkty będą dodawać jeszcze jakiegoś boostu, te referale będą dodawać boostu do tych punktów. Robicie to na swoją własną odpowiedzialność. Ja farmię Karak i robię to w dość ciekawy sposób. Uważam, że tutaj jest jeszcze jedna dźwignia, którą można wykorzystać, która oczywiście daje kolejne ryzyko smart kontraktu, ale jest coś takiego jak METH. METH to jest płynny Ether zastejkowany z Mantle, czyli z drugiej warstwy Ethereum Mantle, która się rozwija bardzo mocno. I METH działa w taki sposób, że nie dość, że macie podwójny yield, yield podwójny wynika z tego, że Mantle ma ogromne treasury Ethereum, które jest zastejkowane i teraz ten yield, który oni tam mają, oni przeznaczają wszystko na właścicieli METH, dlatego mogą tutaj świadczyć yield razy dwa. I teraz METH, samo posiadanie METH nam automatycznie też farmi w jakiejś części EigenLayer, ponieważ 100 tysięcy Etherów zostało wysłane do EigenLayer przez Mantle. Więc posiadając METH, które wrzucacie w Karak, nie dość, że zarabiacie punkty na Karak, to jeszcze macie ekspozycję na Eigen. To jest taka można powiedzieć, taka sztuczka, taka dźwignia, jakkolwiek to chcecie nazwać. Ale ja to w taki sposób zrobiłem, o tym wam właśnie chciałem opowiedzieć. Dostrzegam tutaj jakąś ciekawą okazję. Robicie to wszystko na swoją własną odpowiedzialność. To jest oczywiście wszystko związane z ryzykiem. No i o tych trzech tematach dzisiaj chciałem z wami porozmawiać. Trzy tematy, w których też inwestycyjnie w jakiś sposób się zaangażowałem i o których wam chciałem opowiedzieć. Na samym końcu to, czy z tego skorzystacie, czy nie, tylko to jest wasza własna decyzja. W ostatnim czasie wydarzyło się sporo o tych rzeczach, porozmawialiśmy między innymi na podcaście o WorldCoinie, o Telegramie. To są dwie niezwykle ważne informacje, które pokazują, że altcoiny mogą zostać mocno zaadoptowane w niektórych przypadkach. Jeżeli chcecie wrócić do naszych przemyśleń związanych z WorldCoinem czy Telegramem, zapraszam Was właśnie na podcast, ale wydaje mi się, że sytuacja z WorldCoinem jest na tyle ciekawa, że jeszcze o tym wspomnę w najbliższym czasie. I teraz błagam, bo znowu ktoś odpali i powie, Jarząbek wspomniał o WorldCoinie, to jest znaczy, że czy warto kupować? Nie. Jeżeli przysłuchaliście dobrze podcast, to wiecie, jakie mam zdanie na ten temat.
O tym właśnie na zakończenie Wam chciałem jeszcze powiedzieć. No i teraz klasycznie, jak zwykle, zostawiam Was z memem i słyszymy się w najbliższym czasie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!